Największy błąd, który popełniają osoby, które bardzo dużo pracują i które są przemęczone, to jaki? No właśnie, to ten, że te osoby piją za dużo kawy. No bo skoro rano wstaję i jestem zmęczony, zmęczona, no to co? Kawa. A mija 2, 3, 4 godziny, kurde, ale znowu jestem zmęczony, zmęczona, no to kolejna. 2 godziny, kolejna, 2 godziny, kolejna i tak do wieczora, godzina 19 na kolację, no to jeszcze też kawka, no bo jeszcze trzeba będzie popracować. Moi drodzy, najgorszy sposób na to, żeby się pobudzić, działa krótkofalowo, długofalowo, niestety, ale mocno niszczy narządy, szczególnie wątroba, żołądek, osłabia nerki, w związku z tym tak naprawdę tylko i wyłącznie macie coraz mniej energii. Czy tak się powinno robić? No uważam, że zdecydowanie nie, więc kochani, jeżeli nie chcecie później chodzić po lekarzach, jeżeli nie chcecie później chodzić po naturoterapeutach, to zadbajcie o siebie zawczasu. A co róbcie? Wróćcie najlepiej do poprzednich moich nagrań na temat nerek, na temat kawy, napoju z kombuczy. Znajdźcie alternatywę do kawy, a jeżeli już wiesz, że czujesz się coraz gorzej, a jesteś w tym stanie, o którym ja mówię, czyli cały czas pracujesz, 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 zapraszam na konsultację albo wybierz jakiegoś innego specjalistę, ale działaj zawczasu. Obserwuj mnie po więcej, bo będzie jeszcze więcej ciekawych informacji. Na razie.